Siemanko, z tej strony Podlaskie Centrum Modelarskie. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z najlepszych modeli samolotów zdalnie sterowanych na start. Właśnie dlaczego? Zaraz Wam dokładnie opowiem. Spójrzcie jeszcze tutaj, fajna walizeczka. Możemy ją świetnie sobie przenosić, wrzucić do bagażnika bez problemu, czy na tylne siedzenie. Sprawdźmy, co jest w środku. Proszę bardzo. Taki mały kartonik. Tutaj jest aparatura, przejdziemy do niej wkrótce. Cały model, dwa skrzydła, pręt mocujący, no i oczywiście ładowarka sieciowa i zamienna część. A teraz Wam pokażę, jak bardzo łatwo jest złożyć ten samolot. Wkładamy jedno skrzydło, idealnie pasuje, fajnie na wcisk. Tutaj mamy pręt, w obu skrzydłach mamy specjalną dziurkę, do której musimy ten pręt przyłożyć. Drugą, proszę bardzo. Tadam! <laughs> Mamy już złożony model. Tak naprawdę tutaj nic nie musimy trymować, nic nie musimy wyważać. Wkładamy baterię i od razu lecimy. Proszę bardzo, tutaj już znajduje się bateria. Baterię wkładamy tutaj, wciskamy do końca i wtedy model jest tak naprawdę idealnie już wyważony. Model jest świetny dla początkujących z tego względu, że silnik mamy tutaj z tyłu, dzięki czemu przy jakichś kretach, przy niefortunnych lądowaniach nie ma szans, abyśmy uszkodzili tutaj śmigło i cały silnik. To, co możemy ewentualnie uszkodzić, to jest dziób kadłuba, ewentualnie skrzydła, tak? A jednocześnie model jest wykonany też z bardzo wytrzymałej pianki EPO, dzięki czemu on jest wytrzymały podczas właśnie kraks różnego typu. A w najgorszych wypadkach, jak już naprawdę połamią nam się te skrzydła, możemy je skleić klejem do właśnie takich materiałów, do styropianu lub taśmą. Tak naprawdę zwykła taśma też robi tutaj robotę. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o opis samego modelu. Pokażę Wam jeszcze aparaturę, co tutaj możemy robić, że tak powiem, jak to funkcjonuje w ogóle. Tutaj po lewej Waszej stronie mamy dźwignię gazu, tak naprawdę góra, dół. Tak, dajemy tutaj maksymalnie gazu i tyle. Prawy drążek odpowiada nam za skręty lewo, prawo, góra i dół. Jeżeli na przykład tutaj model podczas lotu będzie nam się dziwnie zachowywać, czyli skręcał, będzie znosiło go w lewo albo w prawo, bądź za mocno góra lub dół, albo odwrotnie, dół i góra, <laughs> Będziemy mogli tutaj wytrymować. Mamy takie małe trymerki, tak? Tutaj klikamy i nam się trymuje model. Dodatkowo sam model jest wyposażony w żyroskop, co nam bardzo, bardzo ułatwia sam lot, właśnie dla początkujących. Tak naprawdę rzucamy model, dajemy gazu i on sam leci. On sam leci, wyłapuje te jakieś drgania boczne, czy góra, dół i on fajnie, równo sobie, że tak powiem, płynie. Oczywiście mamy tutaj przycisk. Tak naprawdę możemy wyłączyć żyroskop i zdać się tak naprawdę na swoje doświadczenie i na swoje umiejętności. Myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o opis, o teorię. Sprawdźmy, jak ten model zachowuje się w przestworzach. No i co? Robimy teraz oblot. W modelu mam teraz włączony żyroskop, więc tak naprawdę aparaturę mogę trzymać w lewej ręce, w prawej model, dodaję gazu i automatycznie spójrzcie, jak dodaję gazu, to tutaj lotka tylna idzie jakby do góry, co oznacza, że będzie go powoli wzbijało do góry, dlatego nie musimy od razu chwytać za drążek steru i wysokości, tak? Więc możemy dodawać gazu i on leci. Gaz!
Albo do ręki. Słowne lądowanie, uwaga.
Nic się nie dzieje, poprawiamy sobie skrzydła, możemy latać dalej.
O.
Tak też możecie <laughs> lądować. Oczywiście trzeba dobrze <laughs> złapać kierunki, puścić gaz, no i na spokojnie, oczywiście z opanowaniem, złapać go w rękę. Czasem to się zdarza, no. A teraz spróbujemy wyłączyć żyroskop i latać bez żyroskopu, czyli po prostu będzie troszeczkę trudniej, tak? Podmuchy wiatru będziemy bardzo czuć i musimy od razu reagować, że tak powiem, tutaj na aparaturze. Przyciskamy ten tutaj przycisk z prawej strony i już patrzcie, dodaję gazu i tylna lotka stoi w miejscu, to znaczy, że już żyroskop nie działa. I wtedy w takim wypadku rzucam z lewej ręki, trzymam aparaturę w prawej ręce, dodaję gazu i tutaj już mam ster kierunku, muszę mieć do góry. Tak naprawdę lot jest praktycznie bardzo podobny, z tym, że najgorzej jest właśnie startować. W górze możemy sobie szybować. Załóżmy, teraz wyłączam sobie gaz i on bardzo powoli. O, przeciągnięcie było. Jest za mocno ster wysokości był przeciągnięty. Wtedy model traci siłę nośną i prędkość, no i spadać będzie, będzie zaczynać spadać wtedy. No cóż, no i zdarzają się również kraksy, ale spokojnie. Sky King to przetrwa, naprawdę. Spójrzcie, poprawiam skrzydła. Można sobie delikatnie je podkleić albo dociskamy. O, teraz ładnie, bez żyroskopu, nie przeciągnąłem. Lądowanie. <laughs> Kolejny raz się udało złapać w rękę. Możecie próbować jak najbardziej. Nic Wam się nie stanie, nawet jeżeli Was uderzy. Model waży tylko 100 gram. Dawajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli uważacie tak samo jak ja, że to jest bardzo dobry model na początek, dla początkujących, praktycznie pancerny sprzęt. Bardzo prosty w obsłudze, tak jak pokazałem Wam, dosłownie w mniej niż minutę ja go składam, jest gotowy do lotu, możemy latać.
Serdecznie polecam i zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Koniecznie dajcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i tyle. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Na razie.